To nie jest kierownica z Tesli, to nie jest też prototyp, to jest Lexus, proszę Państwa, i taka właśnie kierownica trafiła tu do seryjnej produkcji. Nie ma górnej części wieńca, więc nic nie zasłania. Nie ma też dolnej części wieńca, więc wsiadanie i wysiadanie z tego samochodu jest bajecznie proste. I teraz najciekawsze, ten wolant nie ma fizycznego połączenia z kołami. Chociaż nie, to jest najciekawsze. W każdą stronę skręca o maksymalnie 200 stopni. Czyli od pełnego lewego do pełnego prawego lecimy bez przekładania rąk. Idealne na test łosia. Co to oznacza na parkingu? Jeden ruch i nawrotka. Co mi się szalenie podoba i co być może zauważyliście na poprzednim ujęciu, ta kierownica obraca się z przyjemnym oporem, naprawdę oddając opór, który koła napotykają na drodze. I zwróćcie uwagę, mamy tutaj malutkie dźwigienki, manetki do zmiany biegów. Tak, w tym samochodzie można, tak, to jest elektryk, można w nim zmieniać biegi, o tym będzie w osobnej rolce. No i komplet przycisków jak na zwykłej kierownicy. Jeśli zastanawiasz się nad bezpieczeństwem tego typu rozwiązania, jest na ten temat osobna rolka, zapraszam serdecznie. A jak to jeździ, na ten temat będzie osobny film, zapraszam na kanał Zachar OFF.